Szczęść Boże Wojsku Polskiemu. Chcielibyśmy nieba przychylić żołnierzowi. Życzymy, żeby polski żołnierz miał zawsze to poczucie, że służy polskiej racji stanu, że stoi na straży polskich interesów narodowych, że nie jest posyłany na cudze wojny i nie służy obcym interesom. Czego życzyć narodowi w tym dniu tego podwójnego święta, święta Wojska Polskiego i święta naszej Hetmanki i Królowej, święta Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Czego życzyć wszystkim Polakom? No, żeby nigdy nie zostali osamotnieni, żeby nigdy więcej, jak to bywało w historii, nie zostali osamotnieni, żeby nie znaleźli się w sytuacji, w której nie będzie Wojska Polskiego i nie będzie pomocy i łask najwyższych instancji niebieskich. Tego życzę sobie, moim bliskim i wszystkim rodakom w dniu tego pięknego święta. Grób Nieznanego Żołnierza za nami. Za chwilę defilada. Oby Wojsko Polskie nosiło mundur, znaki narodowe i broń, nie od parady. Na to liczymy, o to się modlimy, tego życzymy żołnierzom i wszystkim cywilom, rodakom, bo to los cywilów zależy od tego, czy Wojsko Polskie znajdzie się w odpowiednim momencie, na odpowiednim odcinku odpowiednio ukierunkowanego frontu. Z Panem Bogiem.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo. Dzisiaj obchodzimy szczególny dzień. Dzień Oręża Polskiego, dzień naszych żołnierzy, którym w dniu dzisiejszym szczególnie dziękujemy i składamy serdeczne życzenia.
Dzisiaj Święto Wojska Polskiego, wypadałoby złożyć życzenia Wojsku Polskiemu, a więc życzyłbym świetnego sprzętu i świetnej myśli wojskowej, takiej, że klękajcie narody. Życzyłbym również mądrości dowódców i mądrości przywódców tego państwa, żeby tego sprzętu nigdy nie trzeba było używać. No i szczęścia, które tylko Pan Bóg nosi. Dziękuję.
Szanowni Państwo, po przyjęciu meldunku
I już do nas nadlatują
do zwalczania, jak również do bliskiego lotniczego.
myśliwcem wielozadaniowym piątej generacji. Tuż za nim czołg M1A2 3 to czołg podstawowy konstrukcji amerykańskiej. Szanowni Państwo, zestaw organizacyjny dla Państwa Komunikacją miejską uruchomione zostało biuro.
Mi się podobał biało-czerwony helikopter.
O, fajnie.